Starszy mężczyzna mieszkający samotnie w jednym z bloków w Gutowie Małym został znaleziony martwy w swoim mieszkaniu. Prawdopodobnie zabił go czad.
Dwa zastępy ratowniczo-gaśnicze oraz podnośnik plus strażacy z Węgierek zostali zadysponowani dziś do Gutowa Małego, gdzie było podejrzenie, że wewnątrz mieszkania znajduje się mężczyzna. Strażacy otwarli drzwi i wewnątrz znaleźli ciało mężczyzny.
Straż pożarną wezwała kilkanaście minut przed godziną 10 sąsiadka mężczyzny. Zrobiła to po tym, jak na klatce schodowej usłyszała alarm z czujki tlenu węgla zamontowanej w mieszkaniu obok. Na pomoc było jednak za późno.
Z tego, co tutaj mówią policjanci, to wstawił sobie coś na gaz i to mu się wygotowało. I gaz zalany tylko po prostu z tego gara, tam te opary, nie? No a tutaj czujnik gazu chodził cały czas i ja się zdenerwowałam, bo mówię, no bo wylecimy w powietrze, bo nie wiedziałam, nie? No i zadzwoniłam na straż i dobry człowiek, nikomu nie wadził. Samotny, samotny, bardzo samotny.
I długo tutaj mieszkał?
No Jezus, nie wiem, kilka lat. Bo ja tu mieszkam 3 lata, a on nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, ze 6, 7 może tak jakoś. Żona mu zmarła i ta żona jak mu zmarła, to samotny. A bardzo dobrze żyli i nic gorszego jak samotność.
Ciało zostało zabezpieczone na moje polecenie i przewiezione do Zakładu Medycyny Sądowej w Poznaniu, gdzie w najbliższych dniach zostanie przeprowadzona sekcja zwłok i zostaną dokonane szczegółowe oględziny zewnętrzne ciała i przeprowadzona zostanie sekcja zwłok. Dopiero te czynności wykonywane w Zakładzie Medycyny Sądowej w moim przekonaniu będą mogły dać odpowiedź na pytanie, jaka była bezpośrednia przyczyna zgonu.